And almost instantaneously.
Witajcie, jestem Ala i witam Was serdecznie na kanale Lubię Tworzyć. W dzisiejszym jesiennym odcinku wykonamy taką przeuroczą dekorację z wykorzystaniem liści origami. E, także szykujcie wszystkie niezbędne materiały i do dzieła. Do wykonania takiego listka, właściwie takich listków, potrzebujemy jednego kwadratu. Mój, jak już wiecie, ma wymiary siedem centymetrów na siedem centymetrów i z takiego kwadratu powstają no, dość sporej wielkości listki. W każdym razie, od czego zaczynamy? Uwaga, od złożenia naszego kwadratu na pół po przekątnej. Zrobione. Co zatem dalej? Dalej ta część, która jest zamknięta tutaj przy tym fragmencie, zobaczcie, przy tej części musimy wykonać złożenie, ale takie złożenie dość nietypowe, ponieważ musi być takie um, asymetryczne, mianowicie musi się rozszerzać tutaj ku tej części. Tutaj będzie bardzo wąsko, a tu stopniowo, stopniowo będzie coraz szerzej. E, o czym mowa? E, już Wam prezentuję. Mianowicie zaczynam sobie od tutaj tego fragmentu dolnego, tak to nazwę, i stopniowo, stopniowo zaczynam go składać. Zobaczcie, tu jest dość wąsko i jest coraz szerzej. Poprawię sobie to zagięcie, które wykonałam, aby jeszcze dokładniej Wam to zaprezentować. Widzicie, tu jest wąsko, a tutaj coraz szerzej. Co dalej? Dalej należy wszystko odwrócić na drugą stronę. Dokładnie tak. Aby część zamknięta była z prawej strony. Tutaj jest ten element wystający. I teraz ten górny fragment musimy skierować ku doło-, ku dołowi. Innymi słowy, tę część musimy złożyć na pół. Zobaczcie.
Poprawiam to zagięcie. Rozkładam. Powstało nam właśnie tutaj zagięcie i do tego zagięcia musimy skierować dolną część. O tak. Poprawiamy i rozkładamy. Mamy dwa zagięcia, a chcemy, aby były trzy. Dlatego do tego zagięcia, które jest na, na górze, kierujemy ten oto wierzchołek. Zrobione. Możemy go rozłożyć. Tym oto sposobem mamy jeden, dwa, trzy zagięcia. Odwracamy teraz wszystko na drugą stronę. I teraz uwaga. Mamy trzy zagięcia, ale jeden, dwa, trzy, cztery fragmenty. I każdy z tych fragmentów musimy złożyć na pół. Z górnym i z dolnym będzie łatwo, bo jak wiadomo, dolny fragment najpierw kierujemy sobie do tego zagięcia. Dalej, aby wykonać to złożenie, to już będzie troszkę trudniej. Ale nie będzie to awykonalne, ponieważ kierujemy całość, uwaga, albo możemy zrobić to w prosty sposób, po prostu złożyć sobie to na pół, albo też w inny sposób. Mianowicie, o, może Wam tak wytłumaczę. Tę część, aby ten fragment złożyć na pół, kierujemy sobie tę część do góry, a dokładniej do tego zagięcia, które jest na samej górze. O tak. Czyli aby to złożyć ten, tę część na pół, to kierujemy dolny fragment aż dotąd. Ok, zostały nam jeszcze dwa fragmenty. Co dalej? Aby tę część złożyć na pół, to ten fragment składamy, uwaga, zobaczcie, oj, aż do tego zagięcia, jeden, dwa, trzeciego, licząc od dołu. I rozkładamy. I jeszcze ta górna część, to już proste, wystarczy tę część skierować do tego zagięcia.
Może wygląda to skomplikowanie i chaotycznie, ale uwierzcie mi, że takie nie jest. Jedno musicie zapamiętać. Każdy z tych czterech fragmentów, które pokazałam Wam na początku, musicie złożyć na pół. Możecie skorzystać z tej metody, którą Wam pokazałam, czyli o, żeby ten dół na przykład skierować do trzeciego zagięcia czy czwartego i tak dalej, albo po prostu złóżcie ten fragment na pół po swojemu. Byleby właśnie było na pół. To jest podstawowa zasada. I teraz zobaczcie, kiedy sobie tutaj rozłożymy o, tę część, zobaczymy, mamy takie dwa jakby oddzielne fragmenty. I na każdym tym fragmencie skupimy się oddzielnie. W pierwszej kolejności chwytamy sobie ten oto element, pierwszy, który jest z wierzchu, i musimy, uwaga, złożyć go, skierować ku lewej stronie. I nie będzie to wcale takie trudne, ponieważ tę część musimy złożyć aż do jeden, dwa, trzeciego zagięcia, czyli tego tutaj. Zobaczcie, chwytam sobie za tę część i liczę jeden, dwa, trzy, czyli do tego. I jest to trzecie zagięcie. Mamy trzy zagięcia i teraz nadamy naszemu listkowi kształt. W jaki sposób? Ten fragment i ten musimy dodatkowo złożyć. Jak tego dokonamy? Otóż składamy ten fragment tutaj do pierwszego zagięcia. O tak. To samo zrobimy z tej strony. Wszystko jakby bazujemy, o zobaczcie, tutaj jest zagięcie, od tego miejsca tutaj do tego, do tego zagięcia. Tutaj jakby nam wyznacza miejsce złożenia, granicę właściwie złożenia. Ok, udało się. Odwracamy wszystko na drugą stronę i tutaj wykonujemy dokładnie te same kroki. Sporym ułatwieniem będzie to, co jest pod spodem. Możemy bazować po prostu na tym, co mamy z drugiej strony, ale my powtórzymy sobie teraz jeszcze. Ten fragment kierujemy ku prawej stronie, aż do trzeciego zagięcia go składamy. jeden, dwa, trzy. Zrobione. I teraz zobaczcie, znowu tę część i tę część musimy złożyć. Już pokazuję, jak tego dokonujemy. O tak. Czyli składamy do tego pierwszego zagięcia i tutaj znowu bazujemy od tego miejsca do tego, czyli do tego zagięcia, gdzie ono się właściwie zaczyna, ale też możemy sobie ułatwić to i zobaczyć, jak jest pod spodem.
Gotowe. Teraz jeszcze jedna tylko czynność, a mianowicie rozłożenie naszego ślicznego liścia, takiego karbowanego, harmonijkowego. Liść gotowy. Tych liści trzeba zrobić kilka i za moment przystąpimy do przyklejania tych liści do nasze, naszej obręczy. Obręcz jest gotowa. Jak widzicie, wykorzystałam część tamborka, ale może też być taka zwykła drewniana obręcz, którą kupicie na przykład w jakimś sklepie plastycznym. Co robimy? Biorę sobie pierwszy z takich listków i zaczynam sobie od prawej strony. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie podziałać inaczej. Ja nakładam klej na listka i przyklejam go do obręczy. Możecie też, o właśnie, możemy też zacząć od obręczy. Kolejny listek. Nałożę go klej na, bezpośrednio na liścia. O tak. Można też od spodu na obręcz bezpośrednio. I słuchajcie, tak stopniowo, systematycznie dokładamy wszystkie listki. W kolorach oczywiście takich, jakie sobie wybierzecie. Nałożę może trochę tu, trochę na listka i kochani, działamy. Przymocowujemy listki wedle własnego uznania. I doklejam ostatni listek. Jeśli chcecie, oczywiście możecie przykleić ich więcej, ale ja już na tym poprzestanę. Myślę, że mi spokojnie wystarczy.
I tak to właśnie wygląda. Jeszcze tylko wstążeczka materiałowa, którą sobie przewiązujemy na końcu. Robimy supełek i gotowe. Prześliczny e, jesienny wieniec z wykorzystaniem kolorowych liści origami. W dzisiejszym odcinku mieliście okazję zobaczyć, jak w łatwy sposób stworzyć taką śliczną jesienną dekorację. Mam nadzieję, że z tego pomysłu skorzystacie, bo naprawdę warto. Dziękuję, że zdecydowaliście się obejrzeć dzisiejszy tutorial. Jeśli podobał Wam się ten pomysł, to kliknijcie proszę kciuka w górę. Zapraszam Was także do obserwowania mojego kanału. Tam jest dużo fajnych jesiennych inspiracji. Odsyłam Was także na lubię tworzyć kropka p l. Tam też jest cała masa fajnych pomysłów. Uciekam, tworzę dalej, ściskam Was gorąco, słyszymy się już wkrótce. Pa, pa!